Pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj cudowny dzień przed nami. Będziemy uwielbiać Pana Boga całym sercem, całą duszą i całym umysłem. Cali tylko dla Chrystusa. Mamy dzisiaj święto świętego Macieja Apostoła, wybranego na miejsce Judasza. I Ewangelia jest: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, mówi Pan Jezus, i przeznaczyłem was, abyście owoc przynosili. Kochani, to są niesłychanie ważne słowa dla każdego z nas, dlatego że ulegamy pokusie, że to my, się, my siebie sami wybraliśmy dla służby Chrystusowej, że my sami siebie wybraliśmy w naszym powołaniu, że to ja wybrałem siebie, żeby być mężem, żoną, księdzem, jezuitą. Nic z tych rzeczy, to Chrystus nas powołał. On jest tym, który ruszył nasze serce i, i myślenie w ten sposób jest, ono wszystko zmienia. Jak jesteś w pracy, do której cię Chrystus powołał, jak robisz coś we wspólnocie, to Chrystus ciebie do tego powołał, to w momencie, kiedy nawalisz, tak jak apostołowie, oni nawalili, przecież uciekli spod krzyża, ale to Jezus im powiedział dzień wcześniej, gdy oni uciekli, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. I jak pobłądzę, upadnę i zacznę mieć myśli, nie nadaję się, jestem do niczego, przecież ja tego nie umiem, ja tego nie rozumiem. Trzeba wrócić myślami do tego, Chrystus mnie powołał. Dlatego masz dzieci, dlatego jesteś powołana do macierzyństwa, dlatego masz męża, dlatego jesteś w tej pracy, dlatego się z czymś zmagasz, bo, bo Chrystus cię powołał, wybrał cię, abyś służył, abyś służyła Bogu. Do tego jesteśmy wezwani. Więc zachęcam dzisiaj, miejmy taką świadomość. Jestem wybrany przez Chrystusa, jestem wybranką Chrystusa i chcę pełnić Jego wolę w moim życiu, iść za Jego głosem. Dzisiaj też cały świat, wszystkie religie razem łączymy się w poście, modlitwie i uczynkach miłosierdzia, aby uprosić u Boga, aby pandemia ustąpiła i aby były jak najmniejsze konsekwencje tej pandemii. Ojciec Święty włączył w tę propozycję wszystkich religii, również katolików, więc chcemy się w to włączyć. Arcybiskupi i biskupi w naszym kraju również piszą o tym, proszą, żebyśmy się wszyscy włączyli. Więc jeżeli możesz dzisiaj coś podjąć, prosząc Boga dobrego o uwolnienie od pandemii, to razem z wszystkimi wierzącymi na całym świecie chcemy coś konkretnie zrobić. Zachęcam, żebyś pomyślał, co ja dzisiaj zrobię. Mogę zmówić różaniec, mogę być na koronce, mogę podjąć post. Zaangażujmy się. Chrystus nas wybiera dzisiaj, żebyśmy to zrobili. Zaprasza nas, wyciąga do nas rękę. Kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, miejcie fantastyczny dzień i kto tylko może i chce, zapraszam maj na majowe. Tutaj klikamy ten link i jesteśmy na nabożeństwie majowym i Litanii Loretańskiej. Z Panem Bogiem.